Siemano, widzowie, z strony Kaczor i mister Piotr. Proszę wpadać na kanał mistera Piotra i Denisa. Znaczy na Denisa kanał lepiej nie wpadać. Znaczy na Denisowicza lepiej nie wpadać, bo tam jest jakieś głupoty. Lepiej na... Dobra, Piotr, dzisiaj nagrywamy razem. No. Ona oczywiście się opierdziela. Ja, ja jestem chyba na tej grze najlepszy, chyba mi się wydaje, jak na razie. Musiałem to zobaczyć jeszcze. Kurde, nie, żebym spadł do wody. Piotr, nagrywamy z tego dzisiaj grę, tak? O, ja jestem, ja jestem drugi na topce, patrz, Piotr, no to jestem drugi na topce. Ostatni. No właśnie, no. No, Piotr, niestety, ale jesteś nubem, no to jest fakt. No zbieraj te główienka, nawet co leżą. O, ja idę tutaj do toru Frost. Do toru Frost idę. Oj, dobra, tutaj już to przeszliśmy. Nie. Nie, no żartuję, na... Na Denisa, De, Denis ma lepszy kanał, Denis się rozwija, więc proszę na niego wpadać, bo on jest za bardzo popularny. O, dobra, ja idę na X. Ja idę też. Ja, ja to wygram, ja to wygram. Ej, Piotr, idziemy, Piotr, idziemy jutro? Właśnie ja też nie wiem. O, dobra, pier- drugie miejsce, kurde. Szkoda. Szkoda, że mam tylko... Ja mam tylko drugie miejsce, więc to jest załamka psychiczna już. Tylko drugie miejsce, muszę tego frajera przebić. Chwila, chwila, a ile? Kurde.
Czekaj, ile potrzebuję mieć? A ja w ogóle to jeszcze nie, ja to, ja w tej grze, ja w tej grze jeszcze chyba rebirthów nawet nie mam, czekaj, ja mam w tej grze, a nie mam rebirthy, no dobra, mam, jednak mi się pomyliło. Bo ty jesteś kurde nubem w tej grze. Dobra, co jeszcze tutaj wejść w claim? O. O, sobie to spin. Ty masz dwa spiny, jeden spin. Proszę, dajcie mi coś dobrego, proszę, nie jakieś gówno. Jezu. Piotr, zamknij się. Jezu, jeden koklej, no to tylko tyle widzowie, widzicie to? <laughs> Gówno, gówno. Na twojej mordzie. No i zaś to samo. Jezu, ja jestem jakiś głupi w tej grze. O, Piotr, mogę ci coś dać, jak chcesz, bo ja mam tutaj dużo zwierząt. A nie, a nie. A, dać ci, dać ci papieroska? Okej. Ale ty masz wyłączony handel. No kurde, przypadkowo, żebym zajął trzecie miejsce. Dopiero nie no. To jest ode mnie lepszy czy co? Głupi kamień. Czekaj, co? Czekaj, czekaj, co? Co, co? Kto jest ode mnie lepszy? Czekaj, czekaj, ja ich muszę wyjaśnić. No jest jakiś debil dołączył, który jest bardzo dobry. No nie wierzę w to gówno. Czekaj, handel, gdzie, gdzie ty się... No ty masz zamknięty. No i... No to czekaj, teraz zobaczymy sobie. Handel. O, i teraz masz dalej wyłączony. Nie wiem, ja w to dawno nie grałem. A fajna gierka? Ej, Piotr, chodź, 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 robimy wyścig zaraz. Dam ci fory, no chodź, ustaw się, ustaw się. No tutaj się ustaw, no.
Gdzie ty jesteś teraz? Obskoczę cię trzy razy. Już biegnę po zwycięstwo, spokojnie. Jestem pierwszy! <laughs> Ostatni, może będziesz przedostatni. To ja mam o sześćset czterdzieści dziewięć, to ja mam o sześćset czterdzieści dziewięć i jeden więcej, więc łatwo. Dobra, ja chcę kolejny wyścig, kurde. Musimy znaleźć jakieś fajne horrory, bo jeśli widzowie nagramy ogólnie dwa odcinki z Piotrkiem, co nie? Ta, wygrasz, ta, wygrasz, mhm. Drugie miejsce jest. <laughs> No właśnie poleciałem. Dobra, Piotr, jest bardzo dobrze. O, Piotr, dobra, jestem z ciebie dumny. Piotr, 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 w końcu zaliczyłeś, Piotr, w końcu zaliczyłeś laseczkę.
E, To tak, sobie zdamy, może to jest fajne. O, da, to jest lepsze, no. E, no tam się kupuje. Na dachach, znaczy na tych domkach. <laughs> Debil. I rura. Ale teraz nie ścigam się. No jakieś gówno dostałem. Czekaj, czekaj, szybko na wyścig, chodź. No i nie zdążyłem na wyścig pójść. No i dupa. To bardzo dobrze, no. Dobra, gdzie jest? O, brawo Piotr, brawo, brawo Piotr. Nie, sp- nie, spodziew nie spodziewałem się tego po tobie. Nie wierzyłem w ciebie. Nie, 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 kurde. No i dupa, no i że mnie to jest. Dobra. Piotr, masz papieroska? Aha. O, nie, nie, kurde. Dobra, żebym źle doskoczył. Teraz tak. Teraz tak na spokojnie skaczemy. S- A nie, dobra, już nas wywaliło stamtąd. Se gówno oczywiście. O. Mam poziom osiemdziesiąty. Dobra, Piotr, kupię ci jakiegoś mm, peta. Mhm. O, idę. Czekaj, teraz odbieram. O, dostałem coś. O, no fajny. Jakiś frajer, no ale dobra. O, jestem pierwszy jakimś cudem, dobra, łatwo. Mm.
To jest bekon na głowie ma. I Piotr, musimy mu zjeść włosy, bo on ma bekon. Co ty, to jest zdrajco, ty. Wegetarianie, wypieprzaj z mojego odcinka. Dobra, widzowie, my już będziemy kończyć nagrywać. Będziemy już zaraz kończyć nagrywać, co nie, Piotrek? No to ja znajdę jakiś horror, spokojnie, Piotrek, może to będą dursy. A co to jest jakieś gówno? To nagramy obydwaj, to nagramy obydwaj, okej? Na moim też. Ale ja nagram, ale, ale nagramy obydwaj odcinek z horroru. A bo, dobra, Piotr, gdzie ty jesteś? Bo musimy zakończyć nagrywanie. O to ty? Nie. No, to mi żeś pod, podpowiedział. Na wyścig poszłem, na wyścig poszedłem. No to ciekawie, ciekawie. O siema widzowie, dobra, to my już będziemy kończyć i nagrywać. Siemano widzowie, pozdro, z fartem.